Usiądź lub połóż się wygodnie. Znajdź przestrzeń, w której możesz być tylko ze sobą, bez oczekiwań, bez konieczności robienia czegokolwiek. Zamknij oczy. Weź kilka spokojnych oddechów. Nie zmieniaj rytmu. Po prostu obserwuj, jak powietrze wypełnia Twoje ciało i jak opuszcza je w swoim naturalnym tempie. Z każdym wydechem pozwól sobie puścić wszystko, co nie jest Ci teraz potrzebne. Wszystkie troski, napięcia, myśli o innych ludziach. To jest Twój czas. Poczuj swoje ciało. Obejmij świadomością. Poczuj, jak Twoje stopy dotykają podłoża. Ziemia Cię wspiera. Ziemia, tak jak Ty, jest wystarczająca. Wejdź w przestrzeń pełnej akceptacji. Widzisz siebie dokładnie taką, jaką jesteś w tej chwili, bez żadnych filtrów. Czy potrafisz spojrzeć na siebie z czułością, z miłością, którą być może próbowałaś dawać innym? Pozwól sobie poczuć, że w tym momencie nie musisz niczego zmieniać. Jesteś dokładnie taka, jaka masz być. Powiedz w myślach do siebie: widzę cię, akceptuję cię. Jesteś wystarczająca. Poczuj, jak te słowa rozbrzmiewają w twoim wnętrzu. Pozwól im wypełnić każdą część twojego ciała. Widzę cię, akceptuję cię. Jesteś wystarczająca. Przenieś swoją świadomość do przestrzeni serca. Wyobraź sobie, że w środku twojej klatki piersiowej znajduje się źródło światła. To światło jest ciepłe, delikatne, nieskończone. Jest czystą miłością. Miłością, która pochodzi od ciebie. Twoją miłością. Poczuj, jak to światło zaczyna się rozprzestrzeniać. Wypełnia twoje serce, twoje ramiona, twoje dłonie.
Wypełnia przestrzeń brzucha, nogi, stopy. Każda część ciebie jest zanurzona w tym świetle. To jest twoje źródło. To jest miejsce, do którego zawsze możesz wrócić. Moje światło jest moim wsparciem. Moja miłość jest moją siłą. Wszystko, czego potrzebuję, jest we mnie. Moje światło jest moim wsparciem. Moja miłość jest moją siłą. Wszystko, czego potrzebuję, jest we mnie. Teraz wyobraź sobie, że stoisz w przestrzeni wypełnionej tym światłem. Czujesz spokój, czujesz moc, czujesz, że niczego nie brakuje, że nie musisz szukać akceptacji na zewnątrz. Nie musisz czekać na czyjąś miłość, by poczuć się całością. Już jesteś całością. Już jesteś kompletna. Poczuj, jak twoje ciało odpoczywa w tej świadomości. Powiedz: kocham siebie w pełni. Jestem swoim największym wsparciem. Nie muszę niczego udowadniać. Jestem wolna. Spróbuj przywołać w sobie uczucie wdzięczności. Wdzięczności za to, kim jesteś. Za to, że jesteś tutaj, w tej chwili, w tym momencie, ze sobą. Pomyśl o jakimś jednym aspekcie, aspekcie siebie, za którym możesz podziękować. To może być twoja siła, twoja mądrość, twoje serce, odwaga, twoja zdolność do troski. Dziękuję sobie. Pomyśl o tym, co czujesz. Pomyśl o tym, za co chcesz podziękować. Dziękuję sobie za.
Dziękuję za moje życie. Dziękuję za miłość, którą odnajduję w sobie. Jestem źródłem swojego szczęścia. Jestem wystarczająca. Jestem swoim największym wsparciem. Kocham siebie taką, jaką jestem. Moje światło płynie z mojego wnętrza i jest nieskończone. Poczuj, jak te słowa wypełniają cię ciepłem i spokojem. Jestem źródłem swojego szczęścia. Jestem wystarczająca. Jestem swoim największym wsparciem. Kocham siebie taką, jaką jestem. Moje światło płynie z mojego wnętrza i jest nieskończone. Gdy już poczujesz gotowość, weź kilka głębokich oddechów. Poczuj swoje ciało, jego ciężar, ciepło, obecność. Ziemia cię wspiera. Ty wspierasz siebie. Powoli wróć do chwili obecnej. Usłysz dźwięki wokół siebie. Poczuj światło w twoim sercu, które wciąż tam jest. Otwórz oczy. Pamiętaj, jesteś wystarczająca, a miłość, której szukasz, zawsze była i jest w tobie.